Uwielbiam takie momenty. Z prawej strony jest hurtownia, do której mam wjechać. Pewnie będzie czynna od rana. Stoję na wąskiej uliczce i nie wiem, co będzie z przodu, jak wjadę może do lasu. A do tyłu już nie wykręcę, bo jest droga szybkiego ruchu, więc mnie ktoś pierdoli. Nie wiem, co mam zrobić. Wlazłem tam, bo furtka otwarta. Tam nawet jest parking, no ale brama zamknięta, ani ochroniarza, dwa samochody stoją, cimno jak w... A ja zablokowałem drogę, no tam i tak nikt nie przejedzie. No to jedziemy w inną dal. O, jak coś, to tu mógłbym wykręcić. A może i gdzieś stanąć nawet. O kur... nie wiem, czy ryzykować. Albo tu stanę. I co będę tu do... Na szczęście jest mróz. No i nie wiem, czy skręcać w prawo, ryzykować, czy cofać. O, już się zaczyna. Wykręcam na tamtej drodze. I będę tam stał i czekał do rana. W takiej sytuacji najlepiej wziąć pałę. Ale tam są jakieś magazyny. I zrobić obczajkę na piechotę, zanim się wpieprzę w szambo. Ale dziury. Tam jest jakiś też magazyn, no musi być dojazd, ale ja się boję tu wjechać. Zakopać się nie zakopię, bo jest twardo, bo mróz. Tu jest jakaś mega dziura, a tu jest chyba asfalt. Kurwa, to skrzyżowanie jest tylko takie. Tu jest asfalt, tylko wąsko. A tam jest magazyn jak. Dobra, wracamy do Mańka. Ryzykuję, jadę. Najwyżej będą mnie wyciągać rolnicy traktorem. Nie chce mi się cofać, bo jest nadzieja, że gdzieś z drugiej strony może jest otwarta jakaś brama tego magazynu. Ryzyk fizyk. Jak jest taka droga i są magazyny i z lewej, i z prawej, to znaczy, że jakoś chyba tędy do nich dojeżdżają. Jest mróz, więc jest szansa, że się nie zakopię. Ewentualnie się zaklinuję na wąskiej drodze. Ja pierdzielę, dobrze się zaczął ten tydzień. Elegancio, panie. Ten telefon na pewno spadnie. Najwyżej będę dzwonił po jakiegoś chłopa. No cóż. Widziałem. Od razu z efektem. Wyłączyło się. Ktoś przewrócił jakąś tabliczkę, też chyba już tu wjeżdżał. O, i tu nagle jest jakaś droga utwardzona równa. Nie zakopałem się, jeszcze nie.
Dobra. Dobra. Trzeba będzie prawdopodobnie znowu skręcić w prawo. Tu mnie wita jakiś znak. O cholera. dziesięć ton prosto, a w prawo nie skręcę. Dobra, zawracam i wykręcam, nie mam innej opcji. Tu nie będę w te piachy wjeżdżał, nie ma. Bo musiałbym wjechać tędy. <laughs> A nie. No cóż, tak bywa. Nie ma się kogo spytać o drogę o godzinie drugiej czterdzieści osiem. No niestety. Nawet pies tu nie szczeka. Nawet ochroniarza nie ma. Ale za to na pewno mnie poprowadzi. Ciąg dalszy nastąpi, jak dojadę do tamtego skrzyżowania tyłem. Tylko żebym ogrodzenia jakiegoś nie sforsował. Kurczę, ostatnio tak te poniedziałki, nie? Ostatnio film był też chyba jakoś z poniedziałku i też była akcja z jakimiś ciasnymi ładunkami. Bo to takie zostają z piątku, jak nic nie ma, to się bierze takie coś. Dobra, jestem na tym skrzyżowaniu, muszę iść obczaić. Co muszę iść obczaić? Czy jak cofnę tam, to wyjadę stąd. Dobra. Idziemy. Cholera, teraz trzeba cofać troszeczkę w prawo. Dobra, muszę wyprostować. Tu przejadę, tam dalej. Stoi jakaś kopara. Cofnąć i z powrotem jechać. Dobra, tak zrobię, ale muszę się wyprostować i w prawo na ten lód. Opowiadam i tak nie widzicie, ale chociaż sobie poopowiadam. Tu jest lód. Lód. A tu są, tu jest sad. O, dobra. To jadę delikatnie w prawo na ten lód, tu żeby się nie zakopać w pole.
No ale na przykład, jak jest taka sytuacja, to po prostu same się odcinki robią, bo normalnie to nie mam czasu i nie mogę się skupić, żeby coś opowiedzieć. A tu nie muszę nic opowiadać, bo samo się opowiada, tak? Chyba. Sama się tworzy historia, bo możecie zobaczyć, jak to wygląda, jak nie zawsze się wszystko zgadza. Bo czasami się nie zgadza, żebym tylko nie wjechał w lód, a jestem bardzo ciężki. Znaczy dzisiaj jestem na maksa. Dobra, muszę sprawdzić, sorry. Muszę bliżej prawej, bo dosłownie dwadzieścia centymetrów i spadłbym lewym kołem w takie coś, że już niestety bym się nie uratował. Bym tu ugrzązł. A teraz boję się, że prawym znowu kołem wpadnę. Wjechało się łatwo, nie? Dobra, prostuję już. Tak wjedziemy, bo tu z lewej. O, dobra, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Żebym tylko nie wpadł. Nie jedzie? Co jest? Czemu nie jedzie? Jedzie. Kurwa. Przepraszam. Teraz muszę prawe koło zobaczyć, sorry. Dobra, teraz kita do tyłu. Teraz kita do tyłu, bo jest taka dziura z lodem, którą właśnie próbuję się wydostać. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Prosto, tam jest jakaś górka z tyłu. A tu z lewej nie wpada mnie. Żebym w tą górkę nie wjechał. Naczepą, bo rozwalę. Ale żebym też nie spadł z drogi. Zaraz będę mógł w prawo już skręcać. Jeszcze trochę, dawaj, dawaj, dawaj. Maniek, dawaj. Maniek. Super! A, drzwi trzeba zamknąć. Jest. I did it.
No dobra. No to gdzieś muszę stanąć i poczekać do rana, nawet nie wiem do której. Tu teraz będę jechał wolno, żeby nie potłuc sobie talerzy i wszystkiego, co mam tam w szafkach, żeby się nie wysypała kawa. To wam opowiem jeszcze może, że jeszcze nie zrobiłem żadnego wjazdu, wjazdowego filmu od nowego roku, a tu już prawie środek, już prawie połowa roku minęła, a ja jeszcze nic nie zrobiłem. No bo po raz kolejny się powtórzę, że nie mam kiedy. Odcinki powstają z takich właśnie sytuacji. Trochę urozmaicenie, coś innego, nie? Ale zanim dojadę do jakiegoś miejsca, to wam opowiem, że no co się działo? Nic się nie działo. Wszystko było w porządku, dlatego nie było co pokazać, nie? No to dopiero tamta akcja z ciasnym magazynem i ta akcja z nie wiadomo jak dojechać do magazynu, to coś zrobiłem. W międzyczasie zatrzymała mnie po raz drugi służba celno-skarbowa, tym, tym razem wszystko było w porządku, trzymali mnie tylko siedem minut. I raz była sytuacja, podjeżdżam na mopa, wychodzę tam z toalety, patrzę, gościu jakiś pcha, jakiś łepek, młody taki, nie? Młody koleś pcha jakieś auto. Podchodzę, żeby mu pomóc. A to się okazało, że słuchajcie tego, jakiś dwudziestoletni maksymalnie Austriak Hyundaiem Pony, <laughs> znaczy pcha Hyundai'a Pony w ogóle, nie? Takiego czerwonego na dodatek. No i dogadać się z nim nie mogłem, bo e, e, on tam po, po niemiecko nie wiem jak, jakiemu. Ja próbowałem po angielsku, ale to dziwne, że Austriak nie znał ani jednego słowa po angielsku. No więc e, ja do niego po angielsku, a on do mnie cały czas, że kablen, kablen, kablen. Ja mówię, wiem, że ty kablen, ale mówię, chodźcie, mówię, pomogę ci i cię popchnę. No to mówiłem do niego po angielsku, ale on i tak nie rozumiał. Mówię, bo stoisz, mówię, zatarasowałeś wjazd, mówię, zaraz za chwilę tu jakieś ciężarówki przyjadą i cię wszyscy obtrąbią i dopiero będziesz miał akcję, nie? No i pokazuję mu w końcu palcem, mówię, wsiadaj, ja, ja cię popchnę, nie? Czekajcie, stanę i tak, i tak nikomu nie zawadzam. No to skumał, nie? Słuchajcie, pchamy razem, bo było pod górkę, nagle ja mówię, wsiadaj, wsiadł, z górki jest, rozpędziłem się, walę mu w tą, w klapę, nie? Żeby wrzucił jakiś bieg, może się odpali. Ten zahamował. W końcu jak się zatrzymał z górki i wysiadł, to mu powiedziałem, teraz to ci tutaj popchnę i czekaj se na Hilfen. Jak ci przyniosą kablen, to se pojedziesz na Austria. On, ja, ja, kablen, kablen. No i żeśmy się w końcu doszprechali. No to była akcja z Austriakiem. Tak się zastanawiam, no bo Austriak, no to zawsze wiecie, kojarzy mi się taki Austriak, to taki po pięćdziesiątce, yy, sweterek taki z tym konikiem, yy, jakieś tam yy, spodnie takie beżowe, Nie wiem, jakiś stoi na przykład na łonie natury, jakieś akwarele, te sprawy.
Jeździ B M W trójką, kombi, z, z bagażnikiem jeszcze takim na rowery, z tyłu i u góry, yy, taki bagażnik yy, na narty. Ale nie Hyundai Pony czerwony.
Tak mi się kojarzy, a tu jakiś taki łepek, yy, taki pryszczaty łepek czerwonym Hyundaiem Pony. Co on mógł robić w Polsce? Ja myślę, że zwiał do jakiejś dziewczyny chyba. Po prostu pojechał, staremu wziął może auto, zwiał do dziew-, dziewuchy w Polsce może ma. No i nie udało mu się wrócić, nie? No nie wiem, nie, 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 nie wiem, co mógł robić. No i jakaś była jeszcze sytuacja. Była, ale nie mogę sobie teraz przypomnieć jaka. Hmm, dlatego myślę, że skończę ten odcinek, bo i tak już jedyne, co mi zostało, to podjechać po prostu, poczekać i podjechać do miejsca docelowego, czyli pięćset metrów i w lewo, ale to muszę czekać, aż bramę otworzą. Ale myślę, że gdzieś tutaj stanę na tym rozdrożu i przeczekam.
Niestety na rozdrożu nie było miejsca, bo za bardzo wystawałem, dlatego pojechałem pięć kilometrów dalej i na stacji benzynowej stanąłem przy krawężniku. Na szczęście pani pozwoliła mi stać. Powiedziałem, że trzy godziny postoję i sobie jadę. No i jeszcze dwie godziny sobie postoję i sobie wyjadę. I na razie pozdrawiam, cześć! A i nie zapominajcie, hell no, we won't go. Szacunek dla kierowców z Kanady.